Słuchajcie, najwierniejsi widzowie to są tacy, którzy wbijają na wasze filmy i regularnie wam dają cały czas łapki w dół. Zawsze pod każdym widzem, nieważne jak jesteś zajebisty, nieważne jak dobry jesteś, nieważne kurwa ile masz racji w swoim życiu, zawsze się znajdzie ten 1% widza, który przyjdzie i ci kurwa zawsze da łapkę w dół. I to na pewno jest część osób, które dają to tylko dlatego, że nie chcą dawać łapek w górę, zatem dają łapkę w dół, bo chcą by, mimo że ciebie lubią, ponieważ chcą być hipsterskie, ale jest część tych osób, które po prostu kochają cię kurwa nienawidzić i przychodzą, żeby się wyżyć na tobie, żeby dać ci tą łapkę w dół, albo napisać ci na streamie coś niemiłego.
Ale ja no po prostu mam na przykład w dupie takie osoby.